Hej, hej! Często na rynku kryptowalut mówimy, to nie jest porada inwestycyjna, a jednak tych porad w cudzysłowie udzielamy. Bo ktoś się pyta, co zainwestować? To my mówimy, że to, że to, że ja mam to, że ja mam tamto. Ha? I co, nie jest porada inwestycyjna, czy jest? Bo my jako osoby, które zajmują się rynkiem kryptowalut, czy tam edukują, czy naganiają, bo na różne kategorie bym takie osoby podzielił. Natomiast co właśnie z tym słówkiem, z tym znaczeniem słowa, to nie jest porada inwestycyjna. Oczywiście my, jako osoby, które same inwestujemy, gdzieś tam jesteśmy w internecie rozpoznawalni przez to, co robimy. Natomiast uważam, że musimy używać tego znaczenia z jednej strony, ponieważ my nie posiadamy żadnej licencji na doradzanie inwestycyjne. Tak więc często to, co jest nagrywane przez youtuberów, influencerów, czy też patoinfluencerów, bo też i tacy są, trzeba dzielić przez coś tam, tak? Czyli nie przyjmujmy wszystkiego, co te osoby mówią. Ja wiem, że są osoby popularne, jeszcze bardziej popularne, dużo bardziej niż ja, więcej się udzielają na tym rynku, siedzą na tych YouTubach, siedzą na tych X-ach i innych rzeczach, tak? Na tych social mediach. Nie mówię, bo też mam. Ale zawsze coś powiedzą, a przez to, że oni mają te zasięgi, no to wiadomo, jeśli on ma zasięgi, jeśli ma wiedzę, jeśli widać go, że bywa tu, bywa tam, to musi mieć wiedzę. Oczywiście tacy influencerzy również się mylą, również wchodzą w projekty typu startup, które te projekty padają i oczywiście oni też albo stracą, albo po prostu nagonią, wyjdą sobie wcześniej, bo to wszystko zależy od tego, kto to robi i w jaki sposób to robi. Natomiast proszę Was, dzielcie to wszystko, co wy słyszycie na tych social mediach, wszystkich, nawet mnie, podzielcie i posłuchajcie sobie różnych osób i wyciągnijcie sami wnioski. Ja twierdzę, że warto, jeśli już się zdecydujemy, mamy wiedzę, iść w kierunku long term, skupić się na mocnych asetach. Wiadomo, idzie to troszkę wolniej, ale wiem, że dzięki temu można zarobić i to ryzyko jest dużo, dużo mniejsze.
A ja oczywiście teraz też w najbliższym czasie będę Wam przedstawiać long term od tej dobrej strony, co dzięki tak naprawdę inwestycjom długoterminowym jesteście w stanie zrobić, że możecie tak naprawdę nawet nie zapłacić podatków, ale obserwujcie mnie, bo już niedługo też będą ciekawe rozmowy, ciekawe wywiady i Wy dzięki temu poznacie różne rozwiązania, poznacie też optymalizację, ponieważ jeśli siedzicie na rynku, jak to się mówi, siedzicie, jesteście w rynku kryptowalut, to na pewno jesteście też ludźmi wolnymi i szukacie pewnych ciekawych rozwiązań, które Wam też podrzucę i sami zdecydujecie, czy one są dla Was, czy nie. Wspaniałego dnia i do następnego wideo.